Siemano, dzisiaj robimy unboxing y, keyboardu z Media Expert. I robimy y, jeszcze potem ten tescik. Kurde, ciężko mi się otwiera jedną ręką, bo w jednej trzymam telefon. Ale dobra. Raczej się uda. Ok, jedna warstwa poszła. Potem to sobie całe wyrwę. A teraz druga warstwa. Tak, żeby nie popsuć pudełka najlepiej. O. Dobrze jest. I już widzę pudełeczko. Dobra, lecimy. O, kurde, ciężko mi się otwiera. Dobra. Lecę tak. Okej, otwieramy. Dobra, chyba wystarczy. Lecimy, rozrywamy. Dobra, teraz tu. Tu. Kurde, nie mogę rozrywać. Dobra, tak. Rozrywamy. Kurde, nie mogę. Dobra, lecimy. Sorry, że czasami nic nie widzicie, ale muszę ten yy, chycić. Bardziej tak, żebym mógł otworzyć. No co tu tyle folii? Nie wiem. Dosłownie nie wiem, co tu tyle folii. Dobra, mam nożyk, przyniosłem sobie nożyk. Nożyk będzie lepszy. Jednak nie. Ja nie mogę. Dobra, rozpakuję folię i wam dam znać. Dobra, już mam. Jedną ręką to po prostu było niewykonalne. Teraz to będziemy rozpakowywać. Jak widzicie, to jest taśma. Wezmę sobie nożyk. Odwrócę. Wsadzę nożyk i przetnę taśmę. Dobra. O kurde, znowu jest coś niewykonalnego jedną ręką. O! Udało się.
W tym odcinku nie będę pokazywał, jak gra, bo po prostu dopiero co przyszło i musi mieć, yy, no wiecie, będzie kolejny odcinek z grania, z testowania, a potem z grania. Dobra, dam wam znać, jak to wyjmę. Mamy folijkę. Jest już rozpakowane. Tu mamy na, yy, podstawkę na nuty. Tu, jak widzicie, jeszcze jest yy, przyklejone taśmą, więc to sobie odkleję, dam wam znać. No i taśmy nie ma. Fajnie się klika. Satysfakcjonująco. Tu mamy jakieś sprzęciki. I ja będę yy, kończył. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Yo.